Siemaneczko, siemaneczko, moi drodzy, jestem już po pierwszej jeździe, po pierwszej jeździe również prawie po pauzie. Słuchajcie, jeśli chodzi o jazdę, no to nocny klimat naprawdę stawiam na duży plus. Jak zauważyliście, wszystko jest fajnie poświetlone, ta jazda naprawdę nabiera w nocy innego znaczenia. Odnośnie odpoczynku, co Wam tutaj mogę dużo powiedzieć? Kabina naprawdę jest duża, przestronna, jak widzicie, pełno jest szuflad, czyli jest gdzie wszystko pomieścić. I pewnie jesteście ciekawi, czy siłownię zabrałem. Tak, zabrałem do ciężarówki swoją siłownię. W następnym materiale Wam pokażę, gdzie tutaj wszystko pochowałem, aczkolwiek w naczepie też mam paleciare do dyspozycji, więc znalazłem też lukę, aby tam ławeczkę wcisnąć. Oczywiście na łóżko też możemy pakować, bo jest duże łóżko, ale wiadomo, są paleciary, więc trzeba tą, ten wariant wykorzystać. Czyli tak szybko podsumowując, pierwsza doba w porządeczku, na duży plus. Jedyny minus akurat w tej ciężarówce, wiadomo, że to można dokupić, jest to, że nie ma klimatyzacji postojowej. A teraz pytanie, czy przewoźnik również będzie zadowolony? Sprawdźmy, ile taki zestaw spalił na czterysta ponad kilometrów, które przejechałem w nocy. Jak widzieliście, dziewiętnaście przecinek dwa litry spalił mi na czterysta pięć kilometrów. A teraz odnośnie Mirror Cam, które nam zastępują lusterka, czyli tablety. Z początku takie było lekkie zdziwienie. Patrzyłem się cały czas za szybę, no nie? Gdzie jest to moje lusterko? Ale uwierzcie, że cofanie pod rampę jest naprawdę dużo przyjemniejsze, dużo dla mnie bezpieczniejsze, ponieważ wszystko lepiej widzę, niż używanie normalnych lusterek. Jak to będzie się sprawowało, jak będzie padał deszcz? O tym wszystkim się przekonałem. Mam nadzieję, że przez te dwa tygodnie testowania będziemy mieli deszczową pogodę i też o tym wszystkim nagramy film. Tak mniej więcej Wam jeszcze pokażę, co tu w ogóle jest. Z prawej strony, jak widzicie, mamy moją jazdę wczorajszą, czyli dokładnie jechałem pięć godzin trzydzieści minut. W tym momencie odstęp od samochodu możemy sobie bezpieczny ustawić. Jak widzicie, posługujemy się tutaj touchpadem. I tak widzicie, podsumowując, jest to naprawdę o czym opowiadać, o czym mówić, co praktykować, co jest dobre, co jest złe. Tutaj mamy kolejny tablet. Zobaczcie, gdzie możemy sobie wszystko fajnie poustawiać. Mamy takie, możemy w ten sposób się pobawić. W ten sposób się bawimy. Albo po prostu robimy sobie szybkie ustawianie. Na przykład co? Chcemy muzykę, tak? Muzyczkę i tym sobie podgłaszamy. Nie musimy bawić się w to, albo też po prostu możemy, jak chcemy, sobie podotykać. Oświetlenie. Zobaczcie, ile to jest bajerów. Oświetlenie zewnętrzne samochodu, oświetlenie wewnętrzne tak samo jest pojazdu. Proszę bardzo. W tym momencie sobie mogę ustawić wewnętrzne na maksa. Czyli zobaczcie, co teraz się dzieje. Wszystko się rozświetla. Tu też.
O tym wszystkim jeszcze będziemy opowiadać, jakie są światełka, co i jak, jak to wszystko wygląda. No i tu mamy podgóreczkę, mamy różne funkcje, ale o tym wszystkim będziemy się fajnie bawić. I co najważniejsze, mamy P P C. O tym też Wam wszystkim opowiem, co to jest Interurban. To będzie wszystko w następnych materiałach. Klimatyzacja. Szkoda, że nie ma postojowej, bo naprawdę by był sztos. Dobra. Pierwsze, co na pewno będę chciał nagrać, materiał o tak zwanych lusterkach, nazwijmy tak zwanych lusterkach, czyli mirror cam. Zobaczycie, jak na tym można fajnie cofać, manewrować, jak to wszystko pracuje. Czyli za niedługo przygotuję taki materiał. A tymczasem krótki filmik odnośnie życia w tej ciężarówce, jak i pierwszej jazdy, moje wrażenia. Na razie mój duży plus. A tymczasem, moi drodzy, ja wypiję sobie szybką kawusię, będę pomału się zabierał za pracę. Oczywiście dzisiaj trening wleciał, jutro również trening wleci, a na razie po prostu skupiam się na Mercedesie, robię szybkie treningi, nie nagrywam materiałów odnośnie treningów, tylko po prostu tutaj, co tutaj się dzieje. W takim razie zapraszam na kolejne materiały, trzymajcie się, hej!